Relacje oglądacie Państwo dzięki firmie Klimos, specjalizującej się w instalacjach klimatyzacji oraz chłodnictwa od dziesięciu lat. Leszno, Kąkolewska osiemnaście. Sponsorem relacji jest Bike Leszno oraz Motorex, oferujący akcesoria rowerowe, motocyklowe oraz serwis. Leszno, Leszczyńska czterdzieści jeden, wylot na Święciechowę. Sponsorem relacji jest Studio Podłóg L V T. Oferujemy szeroką gamę podłóg winylowych topowych marek, profesjonalne doradztwo oraz usługi montażu. Sponsorem relacji jest Petrolawa, oferująca hurtową sprzedaż paliw.